Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczynamy w miejscu, którego wam jeszcze nie pokazywałem. A mianowicie jesteśmy przy trzecim kawałku pola, który dawniej dzierżawiłem jakieś trzy cztery lata temu, ale zrezygnowałem z tego, bo niestety to miejsce jest słabe glebowo, też położenia, a mianowicie tutaj do tego brzegu, tam wzdłuż i tutaj to właśnie było trzeci kawałek pola, trzecie pole, które dzierżawiłem. Nie wiem, ile tu jest dokładnie arów, już zapomniałem, ale to właśnie ten kawałeczek tutaj był przeze mnie, przez moich rodziców dzierżawiony, ale zrezygnowali z tego, ponieważ tak, słaba gleba, jak mówiłem, dziadowo tu wszystko rosło, były, było siane zboże, były sadzone ziemniaki, lipa z tym i do tego jeszcze zwierzyna, która tu chodziła, jelenie, dziki, to wszystko tu masakrowały, no i niestety lipa z tym była. I właśnie dlatego mniej więcej zostało się, zrezygnowali z tego po prostu. No. Więc taką ciekawostkę wam chciałem powiedzieć, a teraz mam tutaj piłkę ręczną i idę tam e, koło pola mojego brata. Też wam może pokażę, jak tam dojdę e, po sosenkę, gałęzie z sosny, bo tam właśnie ostatnio zauważyłem, jak byłem na zrzutach, że wywaliło sosnę i właśnie gałęzie sobie stamtąd przynoszę. Dobra, to widzimy się jeszcze tam. Tutaj jeszcze jaką taką ciekawostkę wam pokażę. Idąc po gałęzie, z daleka zobaczyłem, że coś leży. Na początku myślałem, że zrzut, ale podchodzę, a to szkielet. Nie wiem, czy to młodej łani, z koziołka, nie wiem, ale takie znalezisko. Raczej to z łańki, z cielaka jakiegoś. Tak to wygląda. No, taka odskocznia. Idę teraz dalej. Nie ma tu głowy, co prawda, więc nie wiem, co to było. Rozejrzę się tu gdzieś dookoła, może coś będzie leżało. A jak nie, to widzimy się już przy gałęziach.
Jestem w tym miejscu, co e, łamało tą sosnę. Tu jest konar od niej i spadła ona na dwie części. Tam jest jedna i tu jest druga. No i to powaliło jakoś, myślę, miesiąc, dwa temu. E, jest jeszcze to świeże. Jeszcze igły nie opadły, nie wyschły. Kora jest jeszcze zielona, więc takie najlepsze dla owiec. Już wam pokazuję na przykład tutaj. O, zielone i to sobie wszystko ładnie owce obgryzą. Dwie takie gałązki obciąłem i zabierzemy je owcom do stajni. Brałbym więcej, ale po trochę, bo też to cięższe, ciężko będzie dojść z tym. Jakieś prawie kilometr do domu, więc taszczyć więcej nie ma sensu. A tak dwie gałęzie to się weźmie na bara i, i się doniesie. O, tutaj materiału dla owiec jest brud. Dopóki to nie wyschnie, to będą miały eleganckie do ugryzania. Oczywiście takiego grubego nie będę brał, tylko gałęzie. Taka gałąź jak już tu, no też jest za gruba już, żeby to brać. Takie cienkie. Dużo ich jest, więc jest w czym wybierać. Tu tak samo. Więc źródełko jest, picuś glancuś. Dobra, ja teraz biorę gałęzie i sznita do domu. Do stajenki zanieść to. Dobra, widzimy się na miejscu. No i owce już mają zamontowaną jedną gałąź. Druga w zapasie czeka w kurniku tam na polu. Jak tą obgryzą, to tamtą im zamontuję. A teraz jeszcze, a jeszcze przepraszam, że takie słabo światło jest. Niestety bateria mi pada i flesza nie włączę. Więc to muszę przeprosić. I dobra, teraz jeszcze mieszankę przygotujemy owcom. Dwie łopatki owsa z kukurydzą. No teraz się zmieniła trochę. Także <laughs> receptura. Dwie łopatki tego. Eee, kukurydza śrutowana. Zostało mi jeszcze, więc też dodaję. Łopatka I jeszcze dodaję do tego yy, tak trochę, niecałe pół łopatki śruty pszenicznej. Kury mi nie chcą jej jeść, więc muszę spaść yy, owcami. No i dobra, teraz trzeba przeczyścić trochę koryta. Teraz do dwóch koryt im wsypuję to. Zaraz wam pokażę. O, udało mi się wrócić do domu i się zaczęło burdać. Zaczyna sypać. Więc na styki. Dobra, tu otwieramy. One już czują, że idę z... No gdzie mi uciekasz? Z jedzeniem. Więc sypujemy. Muszę tak szybko sypnąć, żeby mi, żeby mnie dopuściły. Dobra, tu już jedzą. I resztkę sypuję do drugiego koryta, żeby wszystkie mogły zjeść. No. Słabo widać teraz, bo światła nie ma. Jest godzina teraz siedemnasta dwadzieścia. Jeszcze o osiemnastej trzydzieści przyjdę założyć siana, dolać wody na wieczór i będzie gotowe. Bo teraz już yy, noce, nie noce, dnie dłuższe są, więc owce wydłużyły yy, swój dzień. Jeszcze pójdziemy jajka zebrać i będziemy kończyć. Owce sobie tutaj spokojnie jedzą. Tutaj cztery, tam trzy. No co, czekamy na wykoty. Tak do dwóch miesięcy pewnie będą się kocić. Dobra, idziemy jeszcze na szybko jajka zbierać. Zobaczymy, ile dzisiaj jajek. Zobaczcie, jakie błoto. Cały czas leje. Ojej, oj, to tu ani tyle nie widać. Tak do światła. O, tutaj jest dużo jajek. Do światła wam będę pokazywał. Tu mamy w ostatnim gnieździe trzy. Zobaczymy, jaka dzisiaj wydajność. Tutaj pod spodem nie widzę, żeby było. No i tutaj jest sporo jajek. Zaczyna sypać, widzę. Dobra.
Dziewięć, dziesięć, o, jedenaście jajek. O, jeszcze tu jest jedno. jedenaście, dwanaście jajek. Więc super. Fajnie. Kurki się rozniosły. Więc elegancko. Dobra. To zamykamy. Bierzemy i kończymy. Na dziś. O, rozsypało się znowu. Przedtem taki gruby śnieg leciał, że masakra. Tak to wygląda. I co? Na dziś tyle. Jeżeli filmik się podobał, łapeczka, komentarz, subskrypcja, jeżeli chcecie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech się darzy. Trzymajcie się. Cześć.